Witajcie moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam o kilku bublach kosmetycznych, które mi się trafiły, z których nie jestem zadowolona i których nie polecam, więc jeśli jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Z tego co tutaj widzę, mam 6 kosmetyków, jedna kolorówka i reszta to pielęgnacja. Rozpocznę od bubla, jakim jest płyn micelarny do demakijażu oczu, twarzy i szyi, niby hypoalergiczny, witalność i młodzieńczy wygląd z orchideą i kwasem hialuronowym z Eveline. Tak się prezentuje opakowanie. Jak widać, dosyć sporo go zużyłam, ale nie było to przyjemne korzystanie z kosmetyku. Jest go tutaj 150 ml plus 50 ml, czyli 200 ml produktu. Ja na szczęście go nie kupiłam, dostałam go od mojej siostry, której również nie pasował i jeśli chodzi o ten płyn micelarny, bardzo, ale to bardzo szczypie w oczy. Kiedy zastosuje się go na resztę twarzy, ściąga ją i ogólnie jakoś nie radzi sobie z takim zwykłym, klasycznym makijażem, więc jeśli byście się zastanawiali nad jego kupnem, to odradzam. Nie mam pojęcia, ile on kosztuje, ale tak jak mówię, nie jest to jakiś bardzo fajny kosmetyk. Tu niby jest jeszcze napisane, że do skóry wrażliwej. Ja, gdybym miała skórę wrażliwą, bałabym się go użyć, więc tutaj stanowczo, stanowczo Wam go odradzam, ponieważ tak naprawdę nie ma nic dobrego do zaoferowania ten płyn micelarny. Kolejny kosmetyk, który mi nie podpasował, to suchy szampon z Syossa. Tak naprawdę mam go jeszcze tutaj może na jedno użycie. I co tutaj mamy napisane? Do włosów delikatnych, bez energii, etc., etc. Wszyscy wiemy, o co chodzi z suchymi szamponami. Ten suchy szampon ma bardzo, ale to bardzo intensywny zapach, który utrzymuje się na włosach bardzo, bardzo, bardzo długo. A myślę, że zapach tutaj nie powinien aż tak bardzo długo się utrzymywać, ponieważ jest to dosyć chemiczny i jakiś nie bardzo powalający zapach. Poza tym podczas rozpylenia można się naprawdę prawie że udusić. Poza tym pozostawia właśnie taki biały proszek na włosach. Fakt faktem przedłuża jakoś świeżość tych włosów, ale ogólnie głowa po nim potem swędzi, jest dosyć drogi i myślę, że już więcej go nie kupię. Tutaj jest do włosów delikatnych, właśnie bez energii, tak jak już wcześniej przeczytałam, 200 ml.
Jeśli go używaliście, dajcie znać, co na jego temat myślicie, bo osobiście mi on nie podpasował i postaram się znaleźć jakiś inny suchy szampon, ponieważ ogólnie idea suchych szamponów mi osobiście bardzo się podoba, ale jeśli chodzi o ten konkretny, to myślę, że już więcej się na niego nie skuszę. Kolejny kosmetyk, który mi nie odpowiadał, to żel pod prysznic Mango Maracuja z Flosleku. Tą serię chyba można kupić w aptece. Jest tutaj napisane, że regeneruje i nawilża. I jeśli chodzi o ten produkt, to ani się nie pieni, ani nie nawilża, a mogę nawet powiedzieć, że chyba nawet wysusza skórę, ponieważ po jego zastosowaniu trzeba zastosować balsam, bo skóra jest bardzo ściągnięta i taka niefajna w dotyku. Nie pieni się, a myślę, że jeśli chodzi o żel pod prysznic, to właśnie o to chodzi, żeby wytwarzał bardzo dużo piany, która właśnie będzie myła nasze ciało. Jeśli chodzi o zapach, to też nie jest jakiś bardzo, bardzo powalający, taki dosyć chemiczny i nienaturalny, więc tutaj doznania zapachowe również idą w cień, więc tutaj dostał laur konsumenta w dziedzinie Odkrycie 2010. No nie wiem, kto to testował, że postanowił dać tutaj właśnie jakąś nagrodę akurat temu żelowi pod prysznic i ma tutaj jeszcze certyfikat natury, więc no, mogę Wam tutaj tą naturę zzoomować, jeśli chodzi o skład. Dziewczyny, które potrafią czytać składy, mogą tutaj stwierdzić, czy jest to skład naturalny, czy nie do końca. Mi tutaj jeszcze zostało go na kilka kąpieli, więc jakoś go tam wyduszę, więc jeśli mielibyście się skusić na ten żel pod prysznic, to ja osobiście odradzam. Jeśli jesteśmy już przy ciele, pokażę Wam jedno masełko do ciała, które również nie powaliło mnie jakoś na kolana, a jest to masło z Be Beauty z serii Spa Afryka, masło odżywcze z ekstraktem z pasiflory. Jakiś czas temu był wielki boom na te masełka właśnie, które są dostępne w Biedronce. Ja zdecydowałam się właśnie na te Afryka, zużyłam go praktycznie już, no, zostało mi na jedno, dwa użycia. Jeśli chodzi o konsystencję, to jest to raczej taki zagęszczony balsam, aniżeli masło, bo masło moim zdaniem powinno być takie bardziej gęste i treściwe. I tutaj jeśli chodzi o wchłanianie tego masła, no to trzeba się troszeczkę napracować, żeby go właśnie wsmarować w ciało. Pozostawia, wiecie, takie podczas rozsmarowywania robi się taki biały i trzeba naprawdę wiele, wiele ruchów wykonać, żeby go wmasować w ciało. No z jednej strony jest to masaż, no ale z drugiej strony nie zawsze ma się czas i ochotę na masowanie i tak dalej. Jeśli chodzi o nawilżenie, to również jakoś bardzo nie nawilża. Zapach jest dosyć intensywny, utrzymuje się przez dosyć długi czas, ale nie jest, mnie osobiście ten zapach nie podpasował, więc wolałabym, żeby się nie utrzymywał aż tak bardzo na ciele. Są jeszcze inne rodzaje tych masełek, może są fajniejsze, jeśli chodzi o zapach i działanie, ale ogólnie ta seria Afryka mnie osobiście nie powaliła. Masełko kosztuje bodajże 8 zł, do 8 zł chyba maksymalnie za 200 ml, więc cena jako tako się trzyma, ale myślę, że się więcej nie zdecyduję na te masełka, chyba że zaproponujecie mi jakiś inny z tej serii właśnie masełko. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze są w Biedronce, więc tutaj dajcie cynk również w tej sprawie. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o to masełko. Ja jestem na nie. Kolejny kosmetyk do pielęgnacji to żel do higieny intymnej z Lidla z serii Cien. I tutaj jest napisane, że jest on do codziennego stosowania, to się chyba rozumie przez samo się. Delikatnie myje i wspomaga naturalną ochronę skóry, aloes łagodzi podrażnienia i nawilża skórę i jest przebadany dermatologicznie. Pół litra, wielka butla, cena około 10 zł, więc jeśli chodzi o ilość i cenę, to jest nawet fajnie, ale ja go do miejsc intymnych używać nie będę. Myślę, że będę używać go jako mydło do rąk po prostu, ponieważ nie jest jakiś bardzo taki fajny, nawilżający i tak dalej. Uczucie po jego zastosowaniu nie jest jakieś przyjemne, nie będę się tu rozwodzić na temat, jak on tam wpływa na wiecie, tamte miejsca, więc jeśli mielibyście się decydować, to stanowczo odradzam. Jest w konsystencji takiej żelowej. Ja ogólnie, jeśli chodzi o płyny do higieny intymnej, wolę te o konsystencji takiej kremowej, więc jeśli chodzi o ten żel intymny, zużyję go jako po prostu mydełko do rąk, więc zobaczymy, jak będzie wpływał na skórę dłoni, bo na tą bardziej wrażliwą skórę nie działa jakoś bardzo przyjemnie. I na koniec produkt z kolorówki. Bardzo, bardzo się najarałam, jeśli chodzi o te produkty, ponieważ mam jeden kosmetyk właśnie z tej serii, a inne okazały się nie aż tak fajne. Mowa tutaj o cieniach z Essence z serii Stay All Day. Ja wcześniej zakupiłam sobie numer 03 Steal the Snow i już kilka razy Wam go pokazałam, czy to w ulubieńcach, czy to w makijażu. Jest to taki stalowy kolorek. Jeśli chodzi o ten konkretny kolor, jest taki bardzo zwarty właśnie, konsystencja tego kosmetyku jest taka dosyć zwarta, bardzo fajnie się rozsmarowuje i bardzo długo trzyma się właśnie na oczach. I kiedy się dowiedziałam, że Essence wypuściło inne kolory, a dokładnie trzy te kolorki, od razu pobiegłam i je kupiłam. One kosztują w okolicach 8,50, więc tutaj zainwestowałam troszkę i tutaj mamy taki jasny kolor 09. I jeśli chodzi o konsystencję znowu tych konkretnych kolorów, jest taka bardziej niepłynna, tylko nie jest aż tak bardzo gęsta jak tego pierwszego, który Wam pokazałam. One dodatkowo mają zatopione w sobie drobinki brokatu i jak widzicie, możecie może na tych innych kolorach, bo tutaj ten jasny jest mało widoczny, one się tak równomiernie nie rozcierają na oku, więc tutaj trochę lipa, jeśli chodzi o właśnie rozcieranie. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej, jak wygląda konsystencja tych konkretnych, tej nowej serii właśnie Essence, które wypuściło. To jest numer 08, czyli fiolet z różowymi drobinkami i on jest taki właśnie jak plastelina, bardzo miękki i przez to właśnie lipnie się rozciera na oku. W ogóle zobaczcie, nabrałam dosyć sporo tutaj go na rękę, a na palec, a tak naprawdę no szkoda, szkoda. No jak plastelina jest tak naprawdę konsystencja. Raz pigmentacja nie jest również jakaś powalająca, więc bardzo, bardzo szkoda, bo właśnie kupiłam je z zamysłem takim, że będę ich używać właśnie do takich mega szybkich makijaży, typu smoky. Tu jest właśnie jeszcze granat numer 07. I właśnie tak jak już wcześniej Wam powiedziałam, one są takiej konsystencji plasteliny. Myślałam, że może jeśli dostaną one troszeczkę więcej powietrza, no to staną się bardziej takie kamienne, jak właśnie ta wcześniejsza seria, ale niestety tak się nie stało. Dajcie znać, jak u Was się sprawdzają te cienie. Ja jestem troszeczkę zawiedziona i stosując go jako bazę pod makijaż kolorowy, cień zyskuje jeszcze dodatkowy brokat, ponieważ on tutaj przebija właśnie ten brokat, który jest zanurzony w tych właśnie cieniach, przebija właśnie jeśli chodzi o cień prasowany, który na niego nakładacie, więc trzeba mieć to też również na uwadze. No i niestety jestem na nie, jeśli chodzi o te kolorki, a myślałam, że będzie to naprawdę bardzo, bardzo fajna taka kolorowa baza pod kolorowe smoki. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o buble kosmetyczne, które w przeciągu ostatnich miesięcy trafiły mi się w mojej kosmetyczce, pielęgnacji i kolorówce. Dajcie znać, jakich Wy kosmetyków nie polecacie, jakie Wy uważacie za buble i jeśli używaliście któryś z tych kosmetyków, które ja tutaj Wam przedstawiłam, dajcie znać, jak u Was się sprawdziły, czy również uważacie je jako buble, czy są jednak Waszymi ulubieńcami. Więcej Wam nie gadam, bo się widzę, że tutaj rozgadałam troszeczkę za bardzo. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Pa, pa!